Redukcja piersi to operacja polegająca na zmniejszeniu masy piersi. Niektóre kobiety mają duże problemy z powodu zbyt dużych piersi, zbyt dużej masy. Powoduje to obciążenie na kręgosłup, szczególnie piersiowy, dolegliwości bólowe, czasami nawet stwierdza się dyskopatię albo zmiany zwyrodnieniowe kręgosłupa. Oczywiście wielkość piersi jest rzeczą względną i nie każde piersi wymagają redukcji. O tym decyduje pacjentka. Jeżeli ma problemy, dolegliwości bólowe lub też nie akceptuje wielkości piersi, wówczas można wykonać chirurgiczne pomniejszenie. Operację wykonuje się w znieczuleniu ogólnym i wycina się fragment gruczołu piersiowego oraz skóry. Czasami po operacji potrzebne są jeszcze drobne dodatkowe plastyki w obrębie skóry lub blizny. Wraz z redukcją masy gruczołu piersiowego i tkanki tłuszczowej przemieszcza się brodawkę i otoczkę w nowe miejsce, takie, które odpowiada anatomicznej pozycji. Jeśli chodzi o powikłania, no niestety zdarzają się powikłania, na szczęście one są rzadkie, ale może być tutaj dość długo trwający wyciek chłonki przez dreny, potem przez ranę. Czasami możemy obserwować niedokrwienie brodawki i otoczki, nawet martwicę i czasami może też wystąpić zaburzenie czucia. Powikłania te są rzadkie, natomiast uzyskany wynik i przede wszystkim poprawa jakości życia po mniejszeniu, po zmniejszeniu bardzo dużych piersi jest na tyle dobrze postrzegana, że rekompensuje pozostałe niedostatki. Oczywiście po operacji, jak po każdym zabiegu, pozostają blizny i w przypadku redukcji piersi blizna dotyczy zawsze dolnego bieguna piersi, bruzdy podpiersiowej i dookoła otoczki. Czasami mówimy to, że blizna jest w kształcie kotwicy.